O, cześć, nie widziałem was.
Nie będziemy Was zanudzać, porozmawiajmy o konkretach. Dzisiaj przedstawię Wam ciekawe fakty na temat naszych danych osobowych.
Wiedzieliście, że strony z H T T P nie wymagają logowania, a strony z otwartą kłódką są niebezpieczne. Uważajcie na tych stronach. Wiecie, co to jest phishing? Jest to metoda oszustwa, w której przestępca podszywa się pod inną osobę i próbuje wyłudzić poufne informacje. Nie klikajcie w co popadnie. Najpierw sprawdźcie początek linku H T T P czy H T T P S. Jak już mówiłem, H T T P S jest bezpieczniejszy. Nie wstawiaj swoich zdjęć, jak jesteś na wakacjach. Lepiej zrób to po nich, ponieważ informacja, że jesteś na wakacjach, to idealna okazja dla złodzieja. O, cześć, nie widziałem was. <laughs> Nie wstawiaj swoich zdjęć, jak jesteś na wakacjach. Lepiej zrób to po nich, ponieważ informacja, że jesteś na wakacjach, to idealna okazja dla złodzieja. Wiecie, co to jest phishing? Jest to metoda oszustwa, w której przestępca próbuje